Hello, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Dead by Daylight. Dzisiaj gramy Neą i jej podstawowymi perkami. Przejdźmy od razu do omówienia Balanced Landing. Dobra, i to tak, skaczemy z wysokości, mamy zredukowany stan po tym, gdy się ogarniamy po lądowaniu, że to nie trwa tak długo, tylko jest przyspieszone, tak jakby lądujesz od razu i od razu możesz biec i dostajesz wtedy też sprinta na trzy sekundy, sto pięćdziesiąt procent normalnego, normalnej prędkości biegania. Urban Evasion, bardzo zły perk, nie polecam, ale gram, bo muszę. Czyli mm, movement speed zwiększony podczas kucania. Jeśli kucasz, to poruszasz, poruszasz się sto procent szybciej niż normalnie. I Streetwise. <clears throat> Także tutaj jest redukcja zużycia przedmiotu mm, o dwadzieścia pięć procent dla nas i dla wszystkich innych surwów, którzy są od nas w odległości do ośmiu metrów. I tak, i jeśli ten surw opuści ten osiem metrów tego zasięgu, to ten efekt zużycia dwadzieścia pięć procent zmniejszonego będzie się utrzymywał na nim jeszcze przez piętnaście sekund. Dobra, mniej więcej omówione. Nea i taki zimowy outfit, bo jest nie za ciepło i lecimy do meczu. <clears throat> Eee, tak, jak żeby inaczej <laughs> zacząć niż super ulubioną mapą. I gramy na Freddy'ego Krugera. Eee, tak. Ludzie bardzo lubią tą mapę, ale ja osobiście za nią nie przepadam. Jest podzielona na piętra. To też trochę takie ogólnikowe. Góra, dół, dół. Ciekawe, czy idzie z góry, czy z dołu. Nie goni kogoś. Hmm. No, strasznie blisko go słyszałem. Ale dalej go nie randomo. No dobra. Spróbujmy coś dokręcić, bo ciężko się gra na Freddy'ego. A jeszcze gdy ma lagi na przykład i już jej nie goni. Jeszcze gdy ma lagi i ma tą swoją wędkę na tych szponach dużych, no to było... O kurczę. Nie wiem, czy idzie za mną w końcu? Chyba nie. O kurde. A tak. Sorry, mordo.
Serio? O, na szczęście jest dziki. Dziki. Dobra, ja spadam, ty sobie możesz zostać. Poleci za mną? Czy jednak za tobą tam jeszcze zostanie? Dobra. Nie wiem, gdzie jest tak naprawdę. A, dobra, goni się tam z tym ziutkiem jeszcze. Fajnie, gdybym znalazł tutaj surwa, który mógłby mnie na swój sposób uleczyć. Byłoby ciekawie. Ale opornie, opornie. Dobra, to może się wybudzę z tego snu. Żeby mi jakieś dziwne dziewczynki nie śpiewały la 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 li, la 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 li. A oczywiście jest po, po drugiej stronie. Dobra, miejmy nadzieję, że nie będzie chciał. No nie. Ha! Jak na pewniaka tu wlazł w ogóle. To jest. Ja cię, Freddy, nie lubię. Jesteś dziwnie podejrzany. Tak dla mnie na pewno, ale trudno. Dobra. Jakiś sur przyjdzie mnie ściągnąć? Help, please, help. Melduję, że potrzebuję pomocy. Ktoś biegnie. No, chciałem zaryć w cztery procent, ale nie wyszło. Dobra, dobra, ulecz mi, please, please, please. Może tu nie przyjdzie. Może nie będzie tunelową. Na tej przeklętej mapie. Eee, hmm, dobra. Trzeba czegoś poszukać, dawaj. Wspólnie z tobą, ziutku. Wiem, że chcesz, że dużo mówisz, ale ci nie słyszę po prostu. Gra sprawiła, że jesteśmy niemymi surwami. W meczu. Oh, je, je, je. Dobra. Wiem, że będę mógł gdzieś na tych schodach tutaj wykorzystać ten perk trochę. Jak jest taki ten przeskok, bo właśnie o tym mowa, to wtedy mi się przyda ten perk bardzo. Na razie jest jak jest, dobra. Widzimy, że jeden random kręci gena, ma już ponad pół. Ten też zaczęła. Więc przy dobrych wiatrach, jeśli po prostu yy, dobrze to rozegramy, to no, i wygramy od razu, jeśli tamta będzie dobrze uciekać, bo ja dobrze nie uciekałem.
Jakby czasem mi wychodzi tak potężnie, że mógłbym pięć genów wybiegać, a czasem to pięć sekund nie idzie się pobawić. No, no i tak to jest, takie to życie właśnie w Dead by Daylight, ale nadal gramy, nadal gramy i się staramy. Trzeba jakoś się zachęcać do przeżywania horrorów i dramatycznych rzeczy. Dobra, jeszcze nie została powieszona. Jeszcze zwiglowała. Szkoda, że nie widzę, co tam się dzieje. Ale na pewno jest to ciekawa sprawa. Skoro ten Freddy jest taki banalny, a ja się tak dałem. O. Upsi. To nie świadczy, że jestem jakiś dobry, ale skończę ten generator. Chociaż tyle w tym. Tej szkole naszej przeklętej. Yy, tak, Silent Hill. Generalnie, co myślicie o nowym D L C, że tak sobie powspominam do gadania. Ja już byłem, testowałem na P T B D L C. Kurczę. Dobra. Jednak zaskakujemy, uciekamy na sprincie. O, właśnie o tym mówiłem. I mamy kawałek przewagi. Też wątpię, żeby nas gonił. Ale był gdzieś tu w pobliżu goni randoma. Dobra. Musisz powisieć tyle, ile musisz. Ja przygotuję bramę po prostu. I razem sobie uciekniemy. Na razie musisz wisieć, niestety. Ale obiecuję, że to ci się opłaci w pewien sposób. On już nie może się teleportować, więc musi iść. Serio? Ona ściągnęła się na czterech procentach? A tamten otworzył bramę. Ale tamtą, bo moją nie. Chyba że to killer otworzył. Schodzimy, bo widzę, że goni kogoś innego. To jazda. <clears throat> Brama jest dosyć blisko nawet. Nie ma chyba Noeda. Jeszcze by tamten ziutek.
O, jeszcze miałem zadanie. Nie no, randomie, po to wziąłem tego hita, żebyś biegł. Ajaja. Ajaja. Nie wiem, bo jak spadnie z góry, to będzie przypał. Dobra, jestem na dole. On jeszcze miał ten, no czemu on uciekł w drugą stronę? Miał... Miał wyjście tam, o dobra, uciekł do drugiej bramy. No ja nie wierzę, ktoś wziął na to offering? Boże, bądź przeklęty kimkolwiek jesteś. Dwa razy. Dwa razy to samo. Dobrze, że teraz na P T B weszła inna zmiana. A to chyba jest piramida głowy. Dobrze, że na P T B weszła zmiana, że nie będziemy mogli grać dwóch map pod rząd. Ciekawe, czy to też działa na offeringi. Mój totem, mój. Dzięki. Zmieniłem tylko ciuchy, żeby było widać, że jest to jednak drugi mecz. Masakra. Ej, ludzie nie wiedzą, co to znaczą, co to znaczy dobre mapy. Silent Hill. Też może ja pokazałem, że tam jest cór, robi. No bo tam robił. Zostaw mnie w spokoju. No daj mi spokój, człowieku. No serio, nie możesz się zdecydować? No nie. Dobra, balance landing, my friend. Odbiegłem mu, odbiegłem mu, aczkolwiek jak dużo to <laughs> nie mam pojęcia. Dobra, tam jest, tu jest piwnica. Wracamy na górę. O tak, ktoś tu robi gena, trzeba go sprzedać, zróbmy to. On już jest za mną. Ktoś tu robi gena. Ktoś tu robi gena. E? Serio? Tam ktoś gena robił, no. Nie dam rady już tyle. Za duża presja na mnie ciąży. No serio i wymierzył. Ohoho. Nie lubię cię. Ale killer pasujący do mapy, bo to w sumie jego mapa. Ale jazda. Bez trzymanki.
Mogę wiglować już wisząc, super. Dobra, szukajmy plusów. Plusy są takie, że wybiegałem dwa generatory, prawie trzy. Więc <laughs> chyba dobrze, chyba dobrze. <laughs> Boże, i ten śmiech takiego. Nie wiem. Psycho Gaia. Dobra, ściągnij mnie, ściągnij mnie, szybciej, szybciej, szybciej. No ktoś gra Sprint Boosta, szybciej. Uuu, Nera. To jest przypał. Dalej biegnie. Nie no. Balance landing. Nie wiem, gdzie chcę uciekać, więc uciekamy na zewnątrz, chyba że to nie mnie pogoni w tym momencie. Miałbym nadzieję i nadzieja została spełniona. Dzień dobry. Chcesz mnie uleczyć? Mam fajny item, który sprawdza, e, znaczy nie sprawdza, tylko robi, że zużywasz mniej swojej apteczki. Starczy ci na dłużej, ale nie leczy mnie apteczką. Ale trudno, przeżyję. Jakaś inna Meg ma pół gena już wykręconego gdzieś. Nie no, jakby tu było rozwalone, to by było fajnie. Ale nie jest. Próbuję go ściągnąć po prostu. Tam poszedł. Nie rozwalił tu miejscówki. Go, yo, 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 przepraszam. Hello, my friend. How you doing? Próbujmy ją wyleczyć od razu. Ale trochę się cykam, że zaraz tu wróci pan ziutek killerowy, ale nie, jednak nie. Znalazł Meg, która robiła generator, więc fajnie by było poszukać ten generator. I coś podziałać, by go dokończyć. Poszedł tam, w tamtą stronę, więc tak zakładam. To gdzieś tu jest pusty. Przejdziemy się trochę i w końcu go chyba znajdziemy. Bo jest pod nami ten generator właśnie.
Ten działa, ten jest naprawiony. Więc używamy balance landing. Proszę, proszę. U, jest. Ale skopany do połowy, no to... Hmm. Na pewno nie za ciekawie, bo zakładam, że przyjdzie tu sprawdzić sytuację. Ale wykręcę ile mogę. Wiesił ją chyba za ścianą. Za drugą nawet ścianą, bo to są drzwi frontowe otworzone. Dobra, super, że ktoś ją ściągnął, bo już miałem iść, a szkoda zostawiać generator bez kręcenia. Bo jak wszyscy dobrze wiemy, zawsze musi być jakiś generator kręcony, żebyśmy mieli robiony progres. Balance landing się załadował, ale mam wrażenie, że on tu idzie. Też chyba już nie. Albo. Dobra, spróbuję dokręcić na siłę. Dobra, nieważne. Gdzieś się czaił, ale nie mógł się zdecydować, gdzie się czai. Mhm. Dobra, i były na górze generatory dwa, z tego co pamiętam, i jeden tam na dole. Chyba tak. Na pewno jeden na górze, drugi na dole. Nawet tu. Cześć. Myślisz, że przyjdzie tu sprawdzić? Nie, goni Cheryl. Także mamy szansę to dokręcić. Oczywiście grate'y, same grate'y są fajne. Jedyne wyjście, z którego może przyjść, to tam. Ale możemy użyć balance landing do na dół, okej. Przyszło olśnienie w miarę kręcenia. O, jest Meg. Dostała hita. Mam wrażenie, że może mieć adrenalinę. Ej, zobaczymy, bo to Meg w sumie, no nie? Miała, miała. Szkoda, że nie szybciej. Balance landing. Szkoda, że nie szybciej, bo by się uleczyła o pełny stan. Troszeczkę brakło. Dobra, ja otwieram, bo lubię punkty. Na dziewięć dziewięć, nie? Tak, jak naturalnie. No to pobiegnijcie tam, weźcie hity za nią. Dobra, otwieram na końcu. Co to było? Co to było? Co to było? Co to był za hit, ja się pytam. Teraz sobie na pewno nikt nie ściągnie. A jedna już uciekła. O Boże. Kolejna uciekła. Dobra. Kończymy to, poddaję się. Poddaję się, koniec. Znowu ko- koniec odcinka na haku. Super sprawa. Także słyszymy się w następnym. Trzymajcie się i do następnego. Aaaa!